Przez pierwsze kilka minut są cisi i spokojni. Bert podaje dziecko jednemu z nich. Ten trzyma je jak kłodę drewna, a potem przekazuje następnemu. Każdy chwyta małą w nieco inny sposób, zupełnie jakby sobie podawali wiadro z wodą przy gaszeniu pożaru. Daniel patrzy każdemu w oczy, jakby to całe zamieszanie wokół niej było czymś całkowicie naturalnym. Bert siedzi obok mnie na łóżku, ściska moją rękę i wprost bije od niego najprawdziwsza ojcowska duma. Ja natomiast trzęsę się, że lada chwila któryś z nich spróbuje jakiegoś efektownego rzutu tą naszą dziwną piłeczką. Oddycham z ulgą, kiedy Daniel wraca do Berta, a potem do mnie. Pachnie tytoniem. Potem i dałabym sobie głowę uciąć oregońskim świerkiem. W końcu zbierają się do wyjścia. Bert musi jeszcze wrócić do szkoły, więc daje im klucze do mieszkania. Od tych drzwi, do których trzeba wspinać się po metalowych, kręconych schodkach. Bert zagląda do mnie tuż przed kolacją w drodze do domu. Byli z Willsem w pizzerii, ale nie widział się z kumplami. Boję się myśleć, co też ci buszmeni zrobili z naszym małym, uroczym gniazdkiem. Pewnie rozpalili tam ognisko na podłodze w saloniku, żeby się ogrzać. Około dziewiątej, zaraz po ostatnim karmieniu, Bert dzwoni do mnie z domu. Wciąż nie ma wiadomości od swoich kolegów. Umówili się, że pokaże im miasteczko. Poza tym miał nadzieję, że kiedy będzie z nimi, uchroni ich od popadnięcia w jakieś tarapaty. Dotąd jednak żaden z nich się nie pojawił. Chryste, Kate, żeby tylko w coś się nie wpakowali. Kiedy poczują bluesa, mogą być naprawdę niebezpieczni. Nie przejmuj się nimi, Bert, to są już duzi chłopcy i nie odpowiadamy za nich. Po prostu połóż się, przypilnuj, żeby Wills napił się przed spaniem gorącego mleka. To mówiąc, odkładam słuchawkę, zaraz potem zasypiam. Następna rzecz, która dociera do mojej świadomości, to jakiś potworny rumor, wrzaski i nawoływania. Mam wrażenie, że ktoś coś skanduje, ale nie mogę zrozumieć co. W tym momencie budzi się Day. Nadstawiam ucha. Woodman! Ktoś wykrzykuje. Woodman! Woodman! O Boże! Z miejsca domyślam się, kto to taki. Co robić? Dzwonię po pielęgniarkę. Zaraz przybiega i jest niesamowicie przejęta. Tłumaczę jej po niemiecku, żeby wpuściła jednego, tylko jednego i przyprowadziła do mojego pokoju. Siostrzyczka wytrzeszcza na mnie oczy. Powtarzam więc, tylko jednego. Nur eins! Wybiega na korytarz.
Nie wiem, dlaczego wybrał akurat tego. Gdy go wprowadza do mojego pokoju, widzę, że jest kompletnie pijany. Może to był jedyny, który jeszcze w miarę trzymał się na nogach. Stoi, a przynajmniej usiłuje stać przy moim łóżku, opiera się o nie, kolebie do tyłu i do przodu, głowa mu się kiwa na wszystkie strony. Nie rozumiecie, że to szpital? Nie możecie tu wejść. Co wam strzeliło do głowy? Przygląda mi się, próbuje coś powiedzieć, ale dopiero za trzecim razem udaje mu się wydobyć z siebie zrozumiałe dźwięki. Klucz. Zgubiliśmy klucz. Mało nie wybucham śmiechem. No, tego już za wiele. Sięgam do mojej torebki leżącej na nocnym stoliku koło łóżka. Dlaczego nie poszliście do mieszkania? Bert miał klucz. Znowu mija dłuższa chwila, zanim daje się słyszeć bełkotliwa odpowiedź. Poszliśmy. Nikogo nie było. Wołaliśmy, nikt nie otwierał. Wierzę mu, Bert potrafi spać w niewyobrażalnym hałasie. Jak ktoś się wychował koło tartaku, to potem nie zwraca uwagi na byle stukanie. Daję mu klucz. Tylko nie zgub. Znasz drogę? Ta. Teraz wszystko gra, jak mamy klucz. Ściska go w sztywno wyciągniętej ręce, niczym złoty samorodek znaleziony pod kamieniem. W takiej pozie maszeruje do drzwi. Nie chce mi się wierzyć, że to najbliżsi przyjaciele Berta. Kiedy następnego dnia w przerwie obiadowej przyjeżdża Bert, nie muszę nawet nic mówić. Oni już mu wszystko opowiedzieli. Bert zasłania się obiema rękami, wygląda jak policjant zatrzymujący samochody na skrzyżowaniu. O, już po wszystkim, kochanie. Wszyscy cię bardzo przepraszają. Już są w pociągu do Heidelbergu. Najpierw jadą do Monachium, a potem dalej. Wiem, że uważasz ich za bandę dzikusów, ale to naprawdę wspaniali chłopcy. Po prostu zmogło ich to niemieckie piwo. Wyciągam do niego ręce i Bert podchodzi do mnie. Bije od niego pierwotna siła mieszkańców dziewiczej puszczy. Jestem taka szczęśliwa, że jesteśmy razem. A, chciałabym już być w domu. Kiedy wracam, mieszkanie tonie w kwiatach. Moje przyjaciółki przygotowały nam jedzenie na cały tydzień i włożyły wszystko do lodówki. Wystarczy podgrzać. Pierwsze dni w domu spędzam w łóżku, wstaję tylko do toalety. Kiedy się czuję na siłach, bawię się z Daniel. Taka z niej już bystra dziewuszka, wszystkiemu się uważnie przygląda. To jak nowy początek. Obliczam, że za siedem lat będę miała następne dziecko. W ten sposób każdym z tej trójki będę mogła się zajmować tak, jakby to było jedyne dziecko. Poza tym starsze będą dość duże, żeby mi pomóc. Wszystko sobie zaplanowałam. No, czegoś jednak nie przewidziałam.
Rozdział czwarty. Daniel jest aniołkiem, ale ma też w sobie coś z diabełka. Kiedy kończy trzeci miesiąc, zaczyna mnie gryźć podczas karmienia, a nie ma jeszcze ani jednego ząbka. Bert uważa, że to zabawne, a ja, że Daniel robi to specjalnie, żeby jego rozśmieszyć. Staje na czworakach, zaraz jak tylko opanowuje sztukę przewracania się na brzuszek. Kołysze się w przód i w tył, śmieje się na głos i ma taką zadowoloną minę, jakby właśnie obrabowała bank. Opracowuje własny sposób raczkowania. Nie na czworakach, ale na rękach i stopach. I buszuje po całym mieszkaniu jak mały piesek. Nic, co znajdzie się w zasięgu jej rączek, nie jest bezpieczne. Staram się schować wszystko, co mogłaby zniszczyć, ale Daniel zawsze okazuje się sprytniejsza. Nigdy nie przesypia całej nocy. Budzi się trzy albo cztery razy. Nakarmiona chce się bawić. Nawet kiedy ma już sześć miesięcy, śpi mniej niż osiem godzin na dobę. Tak bardzo kocha życie, że nie lubi zamykać oczek, jakby coś przeczuwała. Bert i ja zamieniamy się w automaty do opieki nad niemowlęciem. Na zmianę wstajemy do Daniel. Później pozwalamy jej spać w łóżku między nami. Wydaje mi się, że nic jej tu nie grozi, ale Daniel znajdzie sposób, żeby się wydostać. Tej nocy, kiedy robi to po raz pierwszy, czuję nagle, że Bert szarpie mnie za ramię. Kate, gdzie jest Day? Jestem półprzytomna. Nie wiem. Może któreś z nas przeniosło ją do jej łóżeczka? Ja nie! Bert zrywa się z materaca. Po chwili wsuwa głowę do naszego pokoju. Tam jej nie ma. Siadam teraz już naprawdę wystraszona. Może jest u Willsa, może zabrał ją do swojego łóżka, bo płakała. Wyczołguję się z materaca na podłogę i wstaję. Potwornie mnie boli głowa. Bert biega po korytarzu, coraz bardziej się boję. Gdzie u licha w zamkniętym mieszkaniu może się podziać niemowlę? Może jej się coś stało. Wtedy słyszę śmiech Berta i zaraz potem śmiech Daniel. Są w łazience. Day siedzi pod prysznicem i bawi się zabawkami do kąpieli. No wiem, że bardzo lubi się kąpać, to jedno z jej ulubionych zajęć, no ale żeby w środku nocy, po ciemku i bez wody? Daniel pokazuje paluszkiem na kurki. Chce, żebyśmy odkręcili wodę. Jest brudna i przesiusiana. Bert pochyla się i zaczyna ją rozbierać. Day wciąż wskazuje na kurki. Okej, Day, tylko ten jeden raz, ale żadnych więcej kąpieli o trzeciej nad ranem, zrozumiano? Daniel uśmiecha się i klapie rączkami o podłogę kabiny prysznica, jak wówczas, kiedy tam jest woda.
Bert, nie będziesz miał mi za złe, jeśli wrócę do łóżka. Jestem wykończona i strasznie mnie boli głowa. Jasne, już cię tu nie ma, dziecino. Zmykaj do łóżka i postaraj się zasnąć. Może po kąpieli uda mi się ją położyć. Kurczę, zanosi się na to, że jutro będę bardzo niemiłym panem do matematyki. <laughs> Odkręca kran. Słyszę, jak woda szumi, kiedy idę do naszego pokoju i kładę się do łóżka. Nie wiem, kiedy Bert wraca do mnie. Możliwe, że w ogóle nie wraca, ponieważ gdy budzi mnie płacz Daniel, nie ma go już w domu. Kilka razy odwiedzają nas rodzice. Tato fantastycznie bawi się z Daniel. Nigdy bym się tego nie spodziewała. Chodzi za nią po całym mieszkaniu i pozwala jej robić wszystko, na co ma ochotę, pod warunkiem, że niczym to jej nie grozi. Tato mówi, że to tak jak wyprowadzanie szczeniaczka na spacer, a poza tym, że spędzając tyle czasu na podłodze, on sam zyskuje całkiem nowy ogląd rzeczywistości. Robi Daniel samolot, sadza ją sobie na kolanach albo pozwala skakać po swoim brzuchu. Teraz przypominam sobie, jak robił to wszystko ze mną, z Matem i Camille. Zupełnie już o tym zapomniałam. Pojawienie się dziecka zawsze wywołuje masę wspomnień z własnego dzieciństwa, które dawno wyleciały nam z głowy. Gdybym nie widziała taty z Daniel, nigdy bym sobie nie przypomniała tych wszystkich sztuczek, które z nami wyczyniał. Zabawne, jak łatwo się wszystko zapomina. Myślę, że niepamięć jest najbliższym śmierci stanem, którego doświadczają żyjący. To coś innego niż sen. Mama dużo czyta Daniel. Wydaje mi się, że to ją uspokaja. Mama opowiada mi o wynikach badań naukowych, według których małemu dziecku, począwszy od niemowlęcia, powinno się czytać nie mniej niż trzy książeczki dziennie. Zdaniem tych samych naukowców, każde normalne dziecko, któremu przeczytano trzy tysiące książeczek, zanim zaczęło chodzić do szkoły, później radzi sobie dużo lepiej z nauką, nawet na uniwersytecie. Mój Boże, trzy tysiące książeczek. Kiedy Day podrasta, a pogoda się poprawia, mama zabiera ją do ogródka i nad jezioro, gdzie razem karmią kaczki i łabędzie. Day jest kochanym dzieckiem, dopóki nie próbujemy zrobić z nią czegoś, czego ona sobie nie życzy, albo nie dajemy jej tego, na co akurat ma ochotę. Wtedy potrafi być taka uparta, że chętnie bym ją stukła. Ale kochamy ją mimo to, a może właśnie z powodu tych wszystkich jej szelmostw i ciągłej opieki, której od nas wymaga. Wszystko układa się już całkiem dobrze, kiedy okazuje się, że znowu jestem w ciąży. Day ma tylko trzynaście miesięcy i oczywiście nie wyrosła jeszcze z pieluch. Nawet Bert, który już wie, ile sił kosztuje wychowywanie dzieci, jest nieco zaniepokojony. Jadę do mojej Frauenklinik gdzie nie są zachwyceni, że tak krótko po cesarskim cięciu będę miała kolejne dziecko. My jednak decydujemy, że je urodzę, a potem Bert podda się sterylizacji albo ja każę sobie podwiązać jajniki. Wiem, że nigdy nie będzie nas stać na więcej niż troje dzieci. Tym razem mdłości mam już od samego początku, a oprócz tego bardzo niskie ciśnienie. Ledwo mogę jeść, a kiedy uda mi się coś przełknąć, zwykle wszystko zwracam. Bert bardzo się o mnie martwi. Chce, żebym rozważyła możliwość przerwania ciąży. Jeszcze nie jest za późno. Odkładam decyzję, ale rano już wiem, że chcę tego dziecka. Tym sposobem, zanim skończę czterdziestkę, wszystkie nasze dzieci będą już w szkole. Dzieci będą w tej samej szkole co my. Będziemy mogli dalej uczyć, może nawet tu, w Sternbergu. Nie tak to sobie zaplanowałam, ale teraz wydaje mi się, że to niezłe rozwiązanie. Jeśli tylko przeżyję następne cięcie. Mija przychodzi na świat siedemnastego grudnia. Błagam lekarzy, żeby na Wigilię puścili mnie do domu. Zgadzają się, ale pod warunkiem, że zaraz po świętach wrócę do szpitala. W pierwsze święto mój lekarz przychodzi, żeby mnie zbadać. Mówi, że niechętnie znowu będzie mnie kroił i psuł te wszystkie piękne szwy, które założył poprzednim razem, ale że teraz wszystko poszło równie dobrze. Myślał nawet, iż uda mi się urodzić naturalnie. To pierwsze świadome święta Dajel i mała jest zachwycona. Moi rodzice przyjeżdżają z Paryża i są już u nas, kiedy wracam ze szpitala. Tato przywozi kamerę wideo. Woła na mnie Mamma mia i kręci parę przepięknych scenek w rodzaju tej, kiedy Dajel całuje Miję w czasie karmienia, a potem sama próbuje się pożywić przy mojej drugiej piersi. Mamie udaje się zająć Dajel jednym z gwiazdkowych prezentów, to nowa książka. Daj umie pokazywać już nie tylko obrazki, ale nawet słowa. Będzie czytać jeszcze przed ukończeniem piątego roku życia.